Dzień dobry Państwu, Beata Tomczyk, Gazeta Finansowa. Razem ze mną jest pan profesor Paweł Wojciechowski, szef Rady Gospodarczej Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, wcześniej minister finansów. Dzień dobry panie profesorze.
Dzień dobry.
Proszę Państwa, Główny Urząd Statystyczny podał ostateczne dane dotyczące inflacji. Inflacja C P I w sierpniu wynosiła szesnaście przecinek jeden procent rok do roku, a w stosunku do poprzedniego miesiąca wzrosła o osiem dziesiątych procent. Inflacja jest już najwyższa od marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, gdy wyniosła szesnaście przecinek sześć procent. Panie profesorze, czy my mamy szansę na opanowanie inflacji?
No, szanse zawsze są, pod warunkiem, że będzie to właściwa polityka makroekonomiczna. No ale doszliśmy do takiego momentu, gdzie rzeczywiście ta stymulacja fiskalna, której dokonuje rząd od lat, tak zwana polityka popytowa, doprowadziła do takiego stanu, że polityka monetarna czy polityka pieniężna Narodowego Banku Polskiego no jest w dużej mierze impotentna. To znaczy niewiele dadzą podwyżki stóp procentowych. Staczamy się w kierunku stagflacji. Zresztą to sam przyznaje rząd w swojej, w swoim projekcie budżetu państwa na przyszły rok, kiedy przewiduje wzrost gospodarczy na poziomie jeden przecinek siedem dziesiątych procent i dziewięć przecinek osiem dziesiątych procent inflacji. Tak? I ona będzie prawdopodobnie jeszcze wyższa, ponieważ wchodzimy w rok wyborczy i tej stymulacji fiskalnej, tych nowych, nowych wydatków nie ma w tym budżecie. To jest gigantyczna skala nowych wydatków, których nie ma w budżecie. To jakby rząd próbował ukryć te wydatki przed obywatelami i one się pojawią. To jest gigantyczna skala nowych wydatków, których nie ma w budżecie. One będą powodowały dodatkową inflację.
A co można powiedzieć o polityce wydatkowej rządu?
No właśnie, więc mamy takie dwa równoległe budżety. Ten jeden budżet państwa, który jest procedowany w Sejmie, bez większego znaczenia, spuch o sto dwadzieścia miliardów złotych dodatkowo i taki budżet równoległy, gdzie rząd będzie wrzucał te nowe wydatki, których będzie bardzo dużo. To będą przede wszystkim wydatki socjalne, które będą związane z, z demonstracją, że rząd potrafi dawać pieniądze nawet w trudnych czasach. I drugi element to są wszystkie osłony związane z, z kosztami rosnącymi, zwłaszcza surowców energetycznych. I tutaj też będą wielkie wydatki. Skalę tych wydatków oceniałbym na jakieś, których nie ma w budżecie od dzisiaj do, w ciągu najbliższego roku, na około od stu pięćdziesięciu nawet do dwustu miliardów złotych. To są takie wydatki jak załóżmy socjalne, tak? Zaczynając od prostej waloryzacji pięćset plus do siedmiuset złotych, rząd wielkości piętnaście miliardów. Kolejne to są wydatki typu załóżmy czternasta, a nawet piętnasta emerytura, których nie ma w budżecie. Kolejny rząd wielkości dwadzieścia trzy miliardy złotych. Kolejne wydatki, tarcze antyinflacyjne, których nie ma w budżecie, trzydzieści cztery miliardy złotych. Kolejne wydatki, dopłaty do rekompensat z powodu e, uznania taryf gazu przez Urząd Regulacji Energetyki na poziomie takim, żeby ludziom nie wzrosły koszty gazu o czterysta do pięciuset procent. E, to jest kolejny rząd wielkości czterdziestu siedmiu miliardów złotych plus brak V A T u kolejne kilkanaście miliardów złotych i tak dalej, i tak dalej. Plus wszystkie elementy składają się na gigantyczną y, skalę wydatków jeszcze nie w budżecie. One będą wypchnięte prawdopodobnie do tego budżetu równoległego, e, e, który jest, który jest tak zwane fundusze pozabudżetowe, e, w pewnego rodzaju szantażu e, wobec opozycji, no bo trzeba będzie przegłosowywać te wydatki, no bo przecież nikt się nie odważy, żeby nie pomagać ludziom w roku wyborczym, więc będzie narastała skala tych wydatków. Tak jak powiedziałem, rząd wielkości sto pięćdziesiąt do dwustu miliardów złotych od dzisiaj do przyszłego roku, plus jeszcze wszystkie inne wydatki upchnięte w różnych miejscach, jakieś zapowiedzi, które próbujemy policzyć, na przykład, nie wiem, e, niski, niski kredyt dla, dla, dla małżeństw i różne inne, które zapowiedział prezes Kaczyński, rząd wielkości znowuż miliard złotych i tak dalej, i tak dalej. To wszystko będzie nakręcało spiralę wydatkową. Niestety mamy taką sytuację, że e, kiedy ta polityka monetarna jest coraz bardziej bezzębna albo impotentna, nazwijmy to, to decydujące znaczenie ma polityka fiskalna i zwłaszcza, że występuje to, to zjawisko, kiedy, kiedy te wydatki są pokrywane przez te fundusze pozabudżetowe, a Narodowy Bank Polski kupuje obligacje tych funduszy, w związku z tym, w cudzysłowie, drukuje pieniądze. To powoduje sytuację tego typu, że ta polityka monetarna jest mniej skuteczna, nie ma tej transmisji polityki monetarnej poprzez podnoszenie stóp procentowych na gospodarkę. Potrzebne jest ograniczenie wydatków, czego rząd nie zrobi. Wpadniemy, tak jak powiedziałem, w stagflację. To jest nieuchronne, czyli bardzo wysoką inflację w dalszym ciągu, dwu, dwucyfrową w przyszłym roku. Nie wiadomo, gdzie się to zaczyna. Generalnie rząd będzie przesuwał tą górkę inflacyjną, na przykład obniżając też podatki, regulując pewne ceny, ale nie uda mu się tego do końca zrobić, bo ciągle będzie musiał te wszystkie tarcze, te wszystkie mrożenie cen przedłużać i wtedy również grozi ten, ten taki impuls inflacyjny, w związku z tym będzie ciągle przedłużał przynajmniej do przyszłych, przyszłorocznych wyborów.
Czy wpadniemy w pułapkę zadłużenia, a jeśli tak, to jakie konsekwencje nas czekają z tego tytułu?
Kiedy narasta właśnie taki, taki, taki wehikuł, taka spiralka rośnie tego, że się nakręca wydatki, żeby stwarzać osłony, tak, wobec, wobec obywateli, na przykład podwyżki płac budżetówki, tak, to też nie wiadomo, ile one wzrosną. Wszystkie te tarcze antyinflacyjne, to wszystko będzie powodowało, że ten, że to narasta. Z drugiej strony, jak to narasta, to wzrasta inflacja, bo jest impuls popytowy. Jeśli to z kolei dalej powoduje wzrost kosztów zadłużenia, to rosną koszty długu publicznego. Tak? Koszt długu publicznego dzisiaj to jest, to będzie w przyszłym roku będzie dwuipółkrotnie większy niż obecnie. Wyniesie sześćdziesiąt miliardów złotych. Zadłużenie wzrośnie o już wiadomo w budżecie o dwieście siedemdziesiąt miliardów złotych, a być może pod, pod wpływem tych nowych wydatków, których nie ma w budżecie, nawet do czterystu miliardów złotych, nawet więcej. I to będzie powodowało, że nakręcać będzie się spirala zadłużenia, która ma swoje takie negatywne konsekwencje jak wzrost kosztów obsługi długu publicznego, no bo trzeba gdzieś lokować te obligacje na rynku. Część może pięćdziesiąt miliardów kupić, kup, kupią, kupi, kupią obywatele jako tak zwane obligacje detaliczne. Resztę będą musieli kupić inwestorzy instytucjonalni i krajowi, no ale nie tylko ZUS, czy Polski Fundusz Rozwoju, czy jakieś inne instytucje, czy banki lokalne, ale również, czy fundusze inwestycyjne, ale również inwestorzy zagraniczni, tak? A ci z kolei będą decydowali też o, o rentowności tych obligacji. W związku z tym będą nakręcali jak gdyby tą rentowność negatywnie, w tym sensie, że będą coraz wyższe koszty obsługi długu i to z kolei będzie stwarzało pętlę zadłużenia, która może spowodować potencjalne ryzyko płynności, tak, budżetu. Ale z kolei rząd oczywiście zapobiega temu, zapobiega w ten sposób, że wprowadził do, do ustawy takie, takie, taki, taki paragraf, z którego wynika, że gdyby były trudności w, w, w spłacaniu długu publicznego, czyli finansowaniu tego długu, to, to istnieje możliwość przesunięcia wydatków w ramach budżetu. Drugi, gdyby inne okoliczności wystąpiły, na przykład związane z, z uchodźcami z Ukrainy. Taki paragraf się znajduje, będzie on dalej przedłużony, w związku z tym nie grozi nam to zadłużenie pod warunkiem, że będzie możliwość, jak mówię, dodrukowania pieniędzy przez Narodowy Bank Polski. Ona będzie, no bo Bank, Narodowy Bank Polski, pan prezes Glapiński robił to wcześniej, więc będzie luzowanie ilościowe po polsku wtedy, kiedy wszystkie in, inne państwa europejskie, może na świecie, również będą odchodziły od tej koncepcji, no będą próbowały zapanować przede wszystkim nad inflacją.
A jaki scenariusz mógłby nam grozić? Grecki, turecki?
Ach, no ja nie powiedziałbym, że grozi nam grecki scenariusz, ponieważ grecki scenariusz to jest scenariusz, który polega na tym, że ryzyko płynności przeradza się w ryzyko niewypłacalności, czyli ktoś po prostu nie jest w stanie obsłużyć tego długu publicznego. Dzisiaj występuje to zjawisko tej dominacji fiskalnej nad polityką monetarną, tej stagflacji fiskalnej, tej, którzy ekonomiści to nazywają, czyli krótko mówiąc, rząd jest w stanie zawsze znaleźć pieniądze. No właśnie przez ten wehikuł luzowania ilościowego. W związku z tym grozi nam raczej bardzo wysoka inflacja, niż, niż niewypłacalność. To nam nie grozi, czyli scenariusz grecki nam nie grozi, natomiast potencjalnie może nam grozić scenariusz turecki, właśnie polegający na tym, że cały czas zwiększamy sumę bilansową banku przez luzowanie ilościowe, podaż pieniądza i to jest taki napędzający się mechanizm właśnie wydatkowy. W obliczu wyborów jest to bardzo groźne. Rząd nie będzie hamował tych wydatków, bo nie ma wyjścia. Tak, żeby wygrać wybory, trzeba dużo wydawać, a jak się dużo wydaje, to będzie wysoka inflacja.
Czy uda nam się uchronić przed recesją, panie profesorze?
No chyba też nie, tak? Ponieważ będziemy mieli oczywiście efekt ten finans inflacyjny, tą spiralę inflacyjną, która się będzie nakręcała. Jedynym sposobem, który nas może uchronić przed, przed, przed tą wysoką inflacją, jest właśnie efekt recesji. To znaczy tak naprawdę zdołowania gospodarki, na przykład poprzez bankructwo firm, tak, małych, średnich przedsiębiorstw, które nie będzie stać na wysokie, na, na, na wysokie opłaty za energię. No przede wszystkim za, za gaz, ale również za energię elektryczną. I to może rzeczywiście wywołać efekt domina negatywny i zdusić wzrost gospodarczy. Możemy wpaść w recesję techniczną. Pytanie jest takie, co zrobi wtedy rząd? Czy znowu zwiększy jakieś wydatki wsparcia i osłony dla tych przedsiębiorstw? W jaki sposób to zrobi też? I od tego będzie zależało, czy wpadniemy w recesję, czy nie. Ale jeśli nie wpadniemy w recesję, to zwiększy się inflacja. Czyli krótko mówiąc, rząd jest w obliczu tego, tego okropnego dylematu, czy dżuma, czy cholera, czy stymulować dalej inflację, pozwolić na wysoką inflację, czy próbować temu zaradzić dzisiaj, nawet kosztem osłabienia wzrostu gospodarczego.
Pan profesor Paweł Wojciechowski, szef Rady Gospodarczej Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, gościem Gazety Finansowej. Dziękuję państwu za uwagę. Do widzenia. Beata.